Witam Was, kochani, w moim kolejnym wideo. Dzisiaj jest vlog. Robiłam kilka dekoracji z tych rzeczy, które kupiłam, te kwiatki, to z tych robiłam dekoracje. I zostały mi jeszcze dwie przez weekend, nie mogliśmy je, nie mogliśmy, mąż trochę mi pomaga uczyć mnie, jak się wrzuca film, także nie, nie mogliśmy tego zrobić, bo nas nie było za bardzo w domu. Ja patrz, muszę patrzeć w tą kropkę tutaj, <laughs> żebyście czuli, że patrzę wam, na was, a jak patrzę na siebie, to obok i tak muszę się przyzwyczaić. Także weekend nam szybko minął, mieliśmy... Oskar grał w piłkę, miał zawody w jeden w sobotę i pojechaliśmy wtedy do teściowej, wróciliśmy o dwudziestej drugiej czy dwudziestej trzeciej, dwudziestej trzeciej i, i do, ona poczęstowała winem i to wino było takie dobre, że mnie na drugi dzień głowa bolała, także ja w ogóle nie mogłam nic za bardzo robić. Drugi synek miał też zawody na drugi dzień, także ciężki, ciężka była ta niedziela. Jest poniedziałek, jestem zdrowa. <laughs> To nie, że byłam chora, no ale wiecie, głowa mnie nie boli. I byłam zrobić małe zakupy, także Wam pokażę, co kupiłam. Zapraszam. Także już Wam pokazuję, że tu jest kakao dla chłopców. Tu kupiłam banany. Tu jest jajka. Bardzo dużo jajek używamy, dlatego jest ich tak dużo. Tutaj jest kapusta. Ta, jak ona się nazywa, taka czerwona, chociaż ona jeszcze jest zielona trochę. Jak zwykle ekologiczna, bo na to bardzo zwracam w domu uwagę. Tutaj mam, i teraz jak to się nazywa, kasę, czyli co to jest, rzeżucha? No nie wiem, sprawdzę później. Yy, por. Tu będzie hałasowało. Marchew. I klopsiki, te jak one się nazywają? Ja nie wiem, czy wy dobrze widzicie. Ja zobaczę jeszcze raz, co mogę tu lepiej zrobić. Lepiej, nie? Lepiej? Tak. Yy, klopsiki rybne. Chlebek z Lidla. Ja takie zakupy mam pomieszane, wiecie, to nie tylko z Lidla. W sumie tylko chleb z Lidla. Moje nieulubione, ale uwielbiam oliwki. Yy, cytryna. I jest jedna papryka zielona.
Tu są, rozpakuję dwa y, passion owoce, czyli pas, pas, passion, czyli co? Pasja. Nawet nie wiem, jak się na nie mówi w Polsce. Jobki, czyli jabłka i melon. Taki teraz, on chyba się nazywa Gala, czy nie? Gala melon? O, to jeszcze z Lidla kupiłam. Moi chłopcy lubią, bo jest ten taki... U, przepraszam. Patrzcie, jakie par... kamerę bym zwaliła. Ten jest kant taki trochę tłusty, to ich to bawi. Także okej. Grube nie są moje dzieci. Uh, patrzcie, coś spadło tam. Boże, co ja robię? Yy, pasta tomato, czyli, czyli pasta tomato. Będę robiła chyba oszukane gołąbki. I tutaj kupiłam prawdziwe pita, chlebki greckie. Także będę robiła, jeszcze muszę jakiś feta kupić, ost, feta, ost, feta jakiś i no i mam już resztę rzeczy, także czosnek, wanilia i omega trzy. Tu, tu jest strasznie na to patrzę, żeby była to omega trzy. Tu yy, margaryna, bo mój chłopak, ten Oliwerek, on taki jest cieniutki, powiem Wam, nie chcę tak jeść, także ja na takie rzeczy mocno muszę zwracać uwagę. Także to są moje zakupy, ciężko było, dużo tego nie jest, chociaż się wydaje dużo, ale to są takie, wiecie, najpotrzebniejsze rzeczy, trochę do szkoły owoców. No jajka, no to trzeba mieć, nie? Bez jajek ani rusz. Także to są moje zakupy i muszę wszystko powkładać do lodówki szybko, jestem głodna, bo jak zwykle u nas drugie śniadanie się zaczyna mniej więcej o dwunastej, już jest dwunasta pierwsza za chwilę, także mam dzisiaj taki trochę zajob, także muszę lecieć dalej i szybko coś zjeść, bo jestem strasznie, strasznie głodna. Także na razie, pa pa.